No i mamy 28 czerwca 2024. Jeszcze godzinę temu, bo patrzę teraz przez okno, było niebieściutkie niebo, ale jest wiaterek. Jest bardzo ciepło, owszem, ale zebrały się takie chmurzyska, że potwierdzi się prawdopodobnie pogoda, że będzie dosyć upalnie dziś, jutro, pojutrze, ale będą też i deszcze, i burze, a więc będzie mokro, już się roślinki cieszą. Ale ja nie o tym, <clears throat> bo o tym już gadałem, tylko w wiadomościach, tylko tych prawdziwych wiadomościach, Tichy Anblick w internetowych wiadomościach rozsądnej rozgłośni, która mówi prawdę i nie oszukuje, dowiedziałem się jednej rzeczy. Po pierwsze, że z panią van der Leyen zatwierdzili oczywiście jej towarzystwa wzajemnej adoracji na następną kadencję. Mein Gott, co to się będzie działo, to ten balon pęknie i to z hukiem. Oczywiście to jest jedna sprawa, ale druga sprawa, ten zielony deal, czyli ten jak to po polsku mówią, Grüne Ład, nabiera mimo krytyki, mimo protestów rolników, nabiera rozpędu. I teraz posłuchajcie, co już zaczynają niektóre kraje wprowadzać jako przepis urzędowy. Zaczęła Dania, więc Dania już wprowadziła ten przepis, który będzie aktualny od przyszłego roku. Od przyszłego roku. Od przyszłego roku będzie rolnicy, którzy posiadają w gospodarstwie domowym, a wiadomo, że posiadają krówki, świnki, kury, zajączki, no i inne te takie zwierzątka domowe, ale te takie hodowlane, będą musieli płacić podatek CO2, albo nazwijmy to metan, od pierdzenia tych krówek, kurczaków, świnek i innych zwierzątek i bekania, bo przy tej okazji popuszczany jest metan do powietrza i to będzie przeszkadzać środowisku i zatruwać go bardzo, a więc trzeba nałożyć podatek. I wiecie jak oni to wyliczyli?
<laughs> Ja się śmieję, ale nie chcę być w skórze tego rolnika duńskiego. Więc dla przykładu, krowa średnio, jakoś to wyliczyli, średnio, ale przez cały rok wypierdowuje <laughs> około 8 ton gazu w ciągu roku. I wiecie, jak Duńczycy wyliczyli? Że za każdą tonę ten rolnik będzie musiał płacić 300 euro w roku. W roku, wydaje się, a to niedużo, 300 euro. Ale za jedną krowę. A jak ma tych krów kilka, to zobaczcie, jakie to są niesamowite sumy. A to jest tylko początek, bo od 30 roku, 2030, chcą podnieść tą stawkę z 300 euro na 700 euro. Słuchajcie, wszystkie zwierzęta te hodowlane zginą w Europie, jak pójdą inne kraje <laughs> śladem Danii. Tak chciała zrobić była pani minister, premier Nowej Zelandii, ale nie, na całe szczęście odeszła z rządu sama opuściła. Pamiętacie, to była ta pani premier, która po Australii wprowadziła najgorsze przepisy, najbardziej wzięła swoich obywateli za mordę, za przeproszeniem, podczas pandemii. Tam przeżywali ci ludzie, a ponieważ to jest piękny kraj, ale jednak wyspa, było jej łatwo to zrobić. Za ten zamordyzm nie wytrzymała krytyki i odeszła sama. I ona wprowadziła już wtedy ten przepis, żeby wszystkie zwierzątka hodowlane, a tam jest od groma na przykład owiec, <laughs> krówki są też, żeby wprowadzić ten podatek od metanu, od pierdzenia i od bekania. Ale rolnicy <clears throat> połączyli się, protesty i został zlikwidowany ten przepis. Zresztą tej pani premier już nie ma. Ale co się dzieje tu w Europie? Co się dzieje w Danii? Zobaczymy, czy stanie się to samo w innych krajach. Na razie rolnicy <laughs> duńscy nie protestują, ale słuchajcie, za jedną krówkę, jak taki rolnik ma, nie wiem, 50 krów, będzie musiał w roku płacić 300 euro podatku <clears throat> za jej pierdzenie, a jak ma 50, to już łatwo obliczyć, jaka to suma, a od roku 2030 ma to wzrosnąć, no to gdzie on <laughs> na podatek się nie wyrobi z tego mleka, które ta krówka daje. Tragedia, tragedia, słuchajcie, i ludzie dają sobie to wmawiać. A ci Zielone dupki kasują pieniądze. Zielone i czerwone dupki kasują pieniądze w taki prosty sposób. Zobaczycie, że i my za oddychanie niedługo będziemy musieli też płacić, bo wydychamy dwutlenek węgla. Będziemy musieli również płacić. Co tu się dzieje? A ci się śmieją z nas i mają pełne kieszenie pieniędzy, bo ludzie się boją. Podatek trzeba zapłacić do urzędu podatkowego, urzędu finansowego, bo inaczej przyjdą i cię komornik skasuje wszystko to, co masz. Ja nie wiem, jak to dalej będzie z tą Unią, ale nie zmieni się, ponieważ nie zmienia się skład <laughs> tam na szczycie. I to Towarzystwo Wzajemnej Adoracji ogromne pobory ma co miesiąc, przekraczające 30-40 razy przeciętne pobory zwykłego człowieka. Za nic nie robienie, za wprowadzanie tak bzdurnych przepisów. I <clears throat> robią to też pod czyjeś dyktando. Czyje? To jest wielki znak zapytania. Ale za tym stoi pan Schwab i jego ideologia Great Resetu. Nagadałem się, ale warto... No, ten, kto to wysłuchał, <laughs> na pewno postawił takie oczy i uszy, bo to jest niesamowite to, co usłyszałem, i to są prawdziwe <laughs> wiadomości. Żaden fake news. Na razie w Danii. Zobaczymy, czy pójdą inne kraje. <clears throat> Jest wiele tak, tak bzdurnych przepisów, że po prostu głowa boli. Ale tymczasem żegnam, cieszmy się ciepełkiem, bo jest, i jak spadnie deszcz, cieszmy się nim również. Za 2-3 dni znowu wróci pogoda do 22-3 stopni i będzie tak, jak mamy do tej pory fantastyczne lato. Nie narzekajmy i przestańmy słuchać ściemy, tylko włączmy własny rozsądek i myślenie. I uśmiechajmy się, żeby pokazać ściemniaczom, że po nas to wszystko spływa. A kiedyś, tak jak powiedziałem na początku, ten balonik pęknie, bo musi. Pozdrawiam.
Hej kochani, hej kochani, jeszcze z ostatniej chwili, bo teraz wysłuchałem wiadomości, bo nie słuchałem tej debaty, która się odbyła w nocy naszego czasu między Bidenem a Trumpem, debaty telewizyjnej, i teraz potwierdzili w tym oficjalnym ścieku radiowym tutejszym, że Biden przegrał sromotnie tą debatę, plątał się, nie wiedział, sam po prostu nie wiedział, co mówi. <laughs> Ciekawy jestem, czy wiedział w ogóle, gdzie jest. Ale to było od samego początku wiadomo i to było strasznie podejrzane, dlaczego go wystawiali na tą kandydaturę ponownego prezydenctwa. I teraz już też się to potwierdza, bo dopiero w sierpniu się odbędzie spotkanie demokratów tam w USA i na 100% to, co wielu podejrzewało już wcześniej, ale co było uważane jak zwykle za teorię spiskową, tak jak wszystko, zawsze i podczas pandemii, i podczas keczapowania, i podczas <laughs> o właśnie tych pierdzenia krów, to zawsze jak ktoś się wypowiedział, aha, dzisiaj pierdzą sobie swobodnie krowy na pastwisku, jest wszystko w porządku, jutro będą za to kosować pieniędzy. O, teoria spiskowa, co ty opowiadasz? No i co? I to już jest rzeczywistość. Tak samo było z keczapowaniem i z tym okresem pandemii. Ho, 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 te keczapy pomogą. Nie pomogły. I tak dalej, i tak dalej. To samo z prezydenturą. Dlaczego ten stary dziad jeszcze raz chce na prezydenta? No i powiedzieli, a dlaczego nie? To zobaczcie, jaki fajny facet. Fajny, przewracający się na schodkach przy wchodzeniu do samolotu, spadający z jakiejś tam trybuny podczas przemówienia, odwracający się do ludzi tyłem, patrzący gdzieś w jakiś punkt. Facet kompletnie zdemencjowany. No i wszyscy się dziwili, cały świat i Ameryka. No i teraz po tej debacie się potwierdziło. I na pewno usuną go, a to była jeszcze parę miesięcy temu teoria spiskowa. Usuną go i podstawią kogoś dużo młodszego i postawią na tą młodszą osobą. Niektórzy podejrzewają, że może być to żona Obamy, pani Michelle. Słuchajcie, takie właśnie kwiatuszki dzieją się wokół nas. Tu w Europie, w Unii to samo. Wcisk, ale oczywiście ściek, główny nurt, propaganda wciska nam tą ciemnotę. Mamy wierzyć. Tak jak dzisiaj <laughs> usłyszałem zapowiedź pogody Jest normalne lato, ale temperatura być może dzisiaj chyba jeszcze nie, ale jutro przekroczy 30 stopni, będzie 31, 32. Jest bardzo duszno i będzie padał również i deszcz przy tej duchocie, co jest normalnym zjawiskiem, a od poniedziałku będzie znowu 22-23 stopnie. Ale pan powiedział, nienormalne temperatury. Nienormalne, bo normalne lato to jest 28-29 stopni, a będzie 30, a może 31, czyli od tej normalności przekroczymy jeden stopień i już jest tragedia i kataklizm. No i co podają jeszcze, tak a propos tych temperatur, żeby skończyć ten temat definitywnie, co podają? To co mówię cały czas. Temperatury takie mierzone w tych stacjach na granicy Wiednia, nie w centrum miasta, są o 3-4 stopnie mniejsze. Ale oni z uporem podają temperatury, <laughs> nie wiem, chyba sczytane z termometru, który leży na betonie, o 5 stopni, 4-5 stopni większe z centrum Wiednia. To tak na marginesie. Też ktoś powie, ale to teoria spiskowa, temperatury wszędzie trzeba mierzyć i liczyć potem średnią. Nie, nie trzeba. Posłuchajcie prawdziwych naukowców, meteorologów. To nam nie odzwierciedla temperatury średniej i globalnej, jeśli będziemy mierzyli uparcie tą temperaturę na betonie czy na piasku pustyni, na Saharze. I potem ją wciskali do tych średnich temperatur. Tyle mam do powiedzenia, ale chodziło mi <laughs> o tą wstawkę z Bidenem. Mein Gott, co się dzieje? To musi pęknąć ten balonik.